Cześć! W tym filmie dowiesz się, jak zacząć układanie sprzedaży i jak sam możesz to zrobić kilkoma prostymi ruchami. Między innymi pokażę narzędzia, z których możesz skorzystać, a także pokażę Ci też gotowe rozwiązania, które pomogą Ci po pierwsze poukładać sprzedaż, po drugie zyskać trochę oddechu, żeby to przedsiębiorstwo pracowało na Ciebie, a nie Ty na nie. Nasz ostatni klient to właściciel przedsiębiorstwa. Z jednej strony odpowiada za dział sprzedaży, czyli to on pozyskuje głównie nowych klientów do firmy, ale z drugiej strony odpowiada jeszcze za szereg innych procesów, między innymi za produkcję, dział zakupów i tak dalej. Poczuł w pewnym momencie, że jeżeli tylko angażuje się bardziej w produkcję i układanie firmy, no to sprzedaż nie domaga i zaczyna brakować zleceń. Z kolei jeżeli się angażuje w te zlecenia i pozyskiwanie nowych klientów, no to nie domagają te inne procesy. Pokazaliśmy mu, jak prostymi metodami może poukładać swoje działania, jak przekazać obowiązki do działu sprzedaży, który funkcjonuje w tej firmie, jakie narzędzia wdrożyć, żeby mieć nad tym pełną kontrolę i zyskać trochę oddechu. O tym będzie też dzisiaj ten film. Nazywam się Krzysztof Jurga i od 2012 roku pomagam firmom produkcyjnym, okołoprodukcyjnym i firmom IT w budowaniu strategii marketingowo-sprzedażowych, a w efekcie pomagam im w pozyskiwaniu nowych klientów, utrzymywaniu wartościowych klientów i pozyskiwaniu też bardzo często wartościowych pracowników. Klienci, z którymi pracuję na co dzień, to producenci komponentów dla dużych koncernów międzynarodowych, takich jak Scania, MAN czy Volkswagen, to też producenci oprogramowania ERP, jak na przykład Vendo, ale też wielokrotnie konsultanci Lean i różni inni dostawcy usług, które polegają na przykład na usprawnieniu procesów. Dobrze się czuję w tym środowisku, bo jestem sam inżynierem z doświadczeniem, który z jednej strony mówi językiem lean managementu, drogi Toyoty i Kaizen, a z drugiej strony opublikował blisko 500 publikacji na łamach Gazety Wyborczej. U naszego wspomnianego klienta w tej chwili to proces odpowiada za sprzedaż, a zadaniem naszego klienta jest troska o to, żeby proces po pierwsze działał, a po drugie wszyscy uczestnicy tego procesu byli w niego zaangażowani na bardzo podobnym poziomie. Mapowanie procesu i narzędzia, które są Ci bezwzględnie konieczne do tego, żeby to było skuteczne. Biała kartka i koniecznie 4 automatyczne ołówki. Ok, to żarcik. Potrzebujecie jeden ołówek, starczy Wam kartka i właściwie możecie zacząć pracować. I do tego będzie Was zachęcał każdy konsultant Lean albo procesowiec. Natomiast ja mam inne rozwiązanie i inne narzędzie, które chciałbym Wam polecić, dlatego że jeżeli zmapujecie sobie proces na kartce, to przede wszystkim kartka jest jedna i będziecie musieli gdzieś ją przechowywać. Po drugie, bardzo trudno jest to przerzucić tak, żeby każdy z uczestników tego procesu, czyli na przykład każdy handlowiec miał do niej wgląd i mógł ją doskonalić, czyli mógł zgłaszać, że w którymś elemencie ten proces jeszcze wymaga doskonalenia. Dlatego chciałbym Wam pokazać dzisiaj narzędzie darmowe, proste, które może Wam posłużyć do tego, żeby ten proces najpierw odwzorować, który jest w firmie, a później, żeby szukać w tym procesie elementów do doskonalenia i poprawy. Czyli narzędzie, które chcę Wam dzisiaj pokazać, to wyobraźcie sobie, że tej kartki nie ma. To samo, co zrobilibyśmy na kartce, zrobimy dokładnie też na komputerze. Nazywa się to oprogramowanie czy strona Draw.io. Pozwala w bardzo prosty, intuicyjny sposób budować diagramy, rysować całe procesy. Co więcej, zachowuje później te pliki w chmurze, tym samym robicie robotę raz, no bo ten plik zostaje, do niego ma dostęp każdy handlowiec czy każdy pracownik w firmie, czyli ma gotową instrukcję, według której powinien teraz działać. Co więcej, może do niej wracać i wprowadzać swoje korekty czy sugestie do procesu. Zauważyłem, że na przykład na tym etapie moglibyśmy usprawnić ten i ten element i tym samym ten dokument nam cały czas się doskonali. Pokażę Wam, jak wygląda ten cały proces na podstawie tego klienta, którego dzisiaj omawiamy. Nasz szef, który jest odpowiedzialny za wiele różnych innych jeszcze procesów oprócz procesu sprzedaży, ale pozyskuje tych klientów w taki sposób. Jednym z nich to są rekomendacje. Sam jest aktywnym członkiem takiego środowiska networkingowego, gdzie spotykają się różne firmy i wymieniają się kontaktami. Oprócz tego drugi zakres to po prostu zadowoleni klienci, obecni czy byli klienci tej firmy, no rekomendują usługi na zewnątrz. Nazwaliśmy ten proces akurat rekomendacja, czy ten sposób pozyskiwania nowych klientów. Drugi główny inicjator pozyskiwania nowych zapytań to wyjazdy handlowców. Handlowiec wsiada w samochód, jedzie rano, jedzie do różnych firm, które czy są w jakimś tam określonym miejscu, no i tam próbuje nawiązać relacje sprzedażowe, tak żeby pozyskać zapytanie. W ten sposób nazwaliśmy po prostu ten etap jako wyjazdy handlowców. Proste, intuicyjne. Zobaczcie, wybrałem jedno z podstawowych narzędzi. Sam nie używam tutaj tych wszystkich narzędzi, które są dostępne. Koncentruję się na tych najważniejszych. Dla mnie istotne jest przeniesienie i odwzorowanie procesu, tak żeby robić to sprawnie i dosyć wygodnie. Jeden wspólny punkt. Z racji tego, że nasz klient chciał mieć przegląd tego, co się dzieje w firmie, kiedy on akurat jest zaangażowany albo w inny proces, czyli albo on jest u klientów, rozmawia z nimi i pozyskuje nowe zapytania, to co dzieje się wtedy w firmie, albo z drugiej strony, kiedy no po prostu pracuje nad rozwojem firmy, być może akurat prowadzi negocjacje handlowe, żeby pozyskać nowe maszyny, no, nad czym pracowali handlowcy, chce mieć tego pełny przegląd. Tutaj w tej firmie akurat kolejny etap polegał na tym, że handlowcy wracając musieli wypełnić arkusz.
Arkusz, raport z wyjazdu, czyli gdzie byli, z kim rozmawiali, jakie efekty są tej rozmowy, co się ma wydarzyć dalej i ewentualnie treść czy informację dotyczącą zapytania, no bo jeżeli już przyjechali z jakimś gotowym projektem do opracowania, no to trzeba było tutaj wpisać, czego on dotyczy. Raport z wyjazdu. Tu ważne, że to było w Excelu. Okay. Jeżeli chodzi o rekomendacje, ona wpadała bardzo często do tego samego arkusza Excel, czyli tworzyła się w ten sposób lista różnych potencjalnych projektów. Zobaczcie, w samym narzędziu mogę teraz skorzystać ze strzałeczek, które łączą mi te dwa źródła z kolejnym etapem, czyli tutaj w tym wypadku akurat z raportem z wyjazdu i Excel. Co działo się dalej? No, nasz klient i jego dział przystępowali do przygotowania oferty. Tak bardzo szybko. To znaczy, jeżeli byli w stanie zidentyfikować jakąś potrzebę, ktoś podczas takiej rozmowy mówił, słuchajcie, po ile macie to i to, albo ile u Was kosztuje to i to, no to taki handlowiec wracał, no i przygotowywał taką ofertę. I nazwaliśmy to oferta bez szablonu. To ważne, dlatego że i ważna jest też szczerość przy odwzorowywaniu tego procesu, ponieważ tylko wtedy jesteście w stanie zdiagnozować, czy w danym obszarze jest jakiś błąd, czy jest jakiś obszar do doskonalenia. Tutaj oferta bez szablonu i istotne było dla nas to, że nie było żadnego szablonu, czy też nie ma jednego standardu oferty i właściwie za każdym razem każdy handlowiec siadał i od nowa tworzył ofertę dla danego klienta. To zajmowało czas, energię i bardzo często też utrudniało pewne mierzenie rezultatów. Kolejny raz strzałeczka, w ten sposób to wyglądało. Ok, handlowiec wysyła ofertę do zainteresowanego klienta. To, co działo się w następnym etapie, to w różnym okresie, bo wcale on nie był przewidziany i nie był zamknięty w ramach czasowych, następowało pytanie o ofertę. Pytanie o ofertę, tak zwany follow-up. Tutaj brzmiało ono, czy oferta na pewno dotarła i czy jest atrakcyjna, czy też mogą liczyć na jakieś zamówienie. Czy dotarła, czy będzie zamówienie. Łączymy to ze sobą strzałeczką. No i teraz, co działo się, jeżeli ta oferta nie była atrakcyjna? To znaczy, jeżeli ten kontrahent, którego akurat firma starała się pozyskać, no już korzysta z podobnych usług, jest zadowolony i być może ma lepsze ceny. U naszego klienta nic się z tym nie działo, to znaczy temat się kończył. No i tu wpisujemy do tego koniec tematu. Jeżeli u Was jest podobnie, to spokojnie możecie skorzystać z tego szablonu i szukać też dziur i elementów do doskonalenia.
Bardzo fajne rozwiązanie jest to, że na poszczególnych strzałeczkach jesteście w stanie też opisać, co się dzieje. Tu w tym wypadku akurat jest proste nie, czyli w momencie, kiedy pytanie o ofertę, czy dotarła, czy będzie zamówienie, na to pada odpowiedź nie. Ok, temat się kończył i tyle z klienta, z tak zwanego prospekta, czyli tego, który jeszcze nie kupił u nas, nie jest naszym klientem, ale miał się nim stać. Ok, wymarzony układ, ten, na którym wszyscy chcielibyśmy się skupiać, to znaczy jest zapytanie i jest zamówienie. Natomiast jest jeszcze jeden wariant, który był bardzo częsty u naszego klienta, to udało nam się też zdiagnozować podczas warsztatów i na co zwracali uwagę handlowcy. To znaczy wielokrotnie, kiedy rozmawiali z nowymi klientami, padało zainteresowanie, padały takie słowa o zainteresowaniu, ale nie padały żadne konkrety. To znaczy, ok, wiemy już, jakie macie ceny, wiemy, że jesteście fajni, lubimy Was, faktycznie uwiarygodniliście się w należyty sposób. No to teraz, kiedy będzie ten zakup? No i zazwyczaj tutaj odpowiedzi ze strony klientów padały w taki sposób, że no to może na koniec roku, być może na wiosnę, być może na jesień, gdzieś tam oddelegowane w bliżej nieokreśloną przyszłość. No i na tym etapie handlowcy również nie podejmowali żadnych działań. Nie funkcjonował żaden proces poboczny, żadne działanie, które wspierałoby ten okres od zainicjowania kontaktu, od przesłania oferty po zamówienie, czyli to nawet, które mogłoby się wydarzyć za rok, nie funkcjonowały żadne działania ze strony działu handlowego, żeby pomóc w tej sprzedaży. Ważny punkt, który bardzo szybko zarysowaliśmy sobie, czyli w momencie, jeżeli tak, ale w przyszłości, tak, w przyszłości, to tutaj nie było żadnego działania. Czyli tym samym, jeżeli klient sam nie wrócił z potrzebą do naszego klienta, sam nie zarysował, że teraz ok, chciałby tutaj zaktualizowania oferty, no to właściwie ten prospekt, ten klient znikał z bazy i już nikt się nim nie zajmował. Prosty proces, który tutaj widzimy, przypomina trochę takiego leżącego ludzika, ale już na tej podstawie bardzo szybko mogliśmy zaobserwować, które obszary będą wymagały w pierwszej kolejności doskonalenia. Jak prześledziliśmy sobie, jak wyglądają te działania, no to zobaczyliśmy, że jeżeli jest oferta i oferta jest przygotowywana za każdym razem od nowa, nie ma żadnego standardu, to trudno jest porównywać później efektywność handlowców. Być może po prostu jeden świetnie przygotowuje ofertę, a drugi nie. Ale to nie znaczy, że ich umiejętności sprzedażowe też bardzo się różnią. Więc etap oferta bez szablonu, przygotowanie jakichś szablonów, przygotowanie standardu, przygotowania oferty, no, było jednym z diagnoz, które postawiliśmy w przypadku tego klienta. Plus oczywiście brak jednego ustandaryzowanego procesu. Czy to, że my zmapowaliśmy i przenieśliśmy do Draw.io, wydarzyło się pierwszy raz w tej firmie i pozwoliło dopiero zobaczyć, jak ten proces sprzedaży w tej chwili wygląda i jak wiele jeszcze może mieć odnóg.
Zadanie, które myślę będzie bardzo ciekawe dla Was, to wejść na stronę Draw.io, to się pisze draw.io. Spróbujcie odwzorować tam swój proces sprzedaży. Jeśli funkcjonuje, to bądźcie bardzo precyzyjni, odwzorowujcie wszystkie elementy. Jeżeli to będzie pierwszy raz, kiedy zetkniecie się i z narzędziem, ale też w ogóle z słowem proces, spróbujcie skorzystać z tej porady, zobaczcie, jak to wygląda u Was. Myślę, że każda z tych komórek, które sobie w ten sposób odwzorujecie czy narysujecie, będzie Was inspirowała do tego, co możecie robić lepiej. Kilka bardzo ważnych wniosków, które wyciągnęliśmy po takim prostym warsztacie i po takim prostym mapowaniu procesu, który funkcjonował u naszego klienta. Po pierwsze, brak wpływu i standardu pozyskiwania nowych klientów, bardzo mocne zaangażowanie właściciela, to nie był cel prowadzenia jego biznesu, bardzo mała przejrzystość też działań handlowców. Z drugiej strony kolejny punkt to brak zarządzania pracą handlowców, brak planów i celów. Handlowcy wyjeżdżali wtedy, kiedy uznawali to za stosowne, trudno było to skoordynować z jakimiś potrzebami, z jakimś konkretnym planem, z odniesieniem do jakiegoś konkretnego celu, który w danym miesiącu był do zrealizowania. Brak narzędzi, które zdejmowałyby z handlowców ten przykry obowiązek raportowania. Przecież wiadomo, że właściciel chce mieć wgląd i przegląd tego, co się dzieje i co dani handlowcy w danym dniu czy w danym okresie realizują, ale z drugiej strony wpisywanie, wklepywanie jakichś danych do Excela, który też nie jest najfortunniejszym narzędziem do tego celu, jest po prostu uciążliwe, niewygodne i niechętnie wypełniane przez późniejszych użytkowników takiego elementu procesu. Brak etapu podgrzewania, czyli brak etapu podgrzewania i pracy z klientem, z prospektem na etapie, kiedy on jeszcze nie powiedział, że kupuje albo nie dokonał pierwszego zakupu. Czyli mówi, że ok, w przyszłości, być może z nowym rokiem to będzie dobry moment. Brak takiego zarządzania, co w tym okresie akurat my jako dział handlowy czy jako dział marketingu jesteśmy w stanie z tym klientem robić, jakie wartości mu dostarczyć, żeby nabierał przekonania, że warto o nas pamiętać albo już wcześniej nawet kreował swoją potrzebę zakupową. Brak automatyzacji, czyli brak takiego standardu i szablonów, które są potrzebne na etapie oferty. Oferty są wklepywane od początku do końca w formie wiadomości e-mail i oczywiście, że powinny być spersonalizowane, ale z drugiej strony pisanie ich za każdym razem od początku po prostu to marnotrawstwo czasu. Da się to zorganizować zupełnie inaczej, ustandaryzować, przygotować takie szablony, które pozwalają na to, żeby dopasować treść do konkretnego przypadku i do konkretnego klienta, ale z drugiej strony nie wymagają od handlowca tego, żeby te podstawowe dane przepisywał po raz kolejny. Na koniec to brak standaryzacji, to znaczy trudno jest porównywać pracę handlowców, jeśli ci handlowcy pracują według własnych standardów, których nie znamy, bo oczywiście dopuszczamy też i pewnie jest mnóstwo takich działów handlowych, w którym handlowiec jest zupełnie niezależny i rozliczany tylko i wyłącznie z wyników, ale wtedy zupełnie inaczej też budujemy współpracę z takim działem handlowym. W tym wypadku akurat właściciel tej firmy, przedsiębiorstwa chciał mieć przegląd i wgląd w to, jak pracuje dział handlowy, bo sam był w jego sukces zaangażowany i tym samym to rzutowało też na to, żeby te standardy były dosyć jednolite. Nie były, więc trudno było mierzyć, porównywać pracę handlowców, trudno też później ich wynagradzać, trudno też premiować. Ten zestaw wniosków posłużył nam do tego, żeby skonstruować nowy, już zdecydowanie lepszy proces, który w pierwszej kolejności łatałby dziury tam, gdzie widzieliśmy już je na pierwszy rzut oka. Z drugiej strony łatwość tego, że widzieliście, Draw.io jest dostępne dla każdego, jest proste, intuicyjne. Zebraliśmy szereg informacji płynących bezpośrednio od handlowców i tutaj ważna uwaga, zawsze pracujemy zespołowo. My, pracując z naszymi klientami, zawsze pracujemy zespołowo, zawsze zapraszamy dużą część działu handlowego, jeżeli on jest ogromny, no to nie wszystkich udaje się, ale przy pracy zdalnej nawet to jest możliwe, czyli zbieramy dział handlowy, zbieramy zarząd, zbieramy też dział marketingu, tak żeby zebrać te wszystkie punkty widzenia w jednym opracowaniu i spróbować ten proces tak zamodelować, żeby faktycznie odpowiadał naszym potrzebom. Za to, żeby zaprojektowany w ten sposób proces zaczął funkcjonować, czyli działał w Twojej organizacji, żeby te obietnice, które stawiają sobie handlowcy czy osoby, które były zaangażowane w warsztaty, udało się zrealizować, to za to odpowiada konkretne narzędzie i w następnym odcinku pokażę Wam, z którymi narzędziami my pracujemy, które narzędzia znamy i które możemy też rekomendować i być może sprawdzą się w Waszej organizacji.